Zapraszamy do Opola. Bardzo przyjacielska atmosfera. Bratobójczy pojedynek. Sławek Szydło i Agata.
Możesz się pakować do domu, baby.
Także
Dzień dobry, zmierzamy do Opola na turniej karciano-pokemonowy. Razem ze mną za hajs z YouTube'a, prywatny kierowca i Les Bodyguardos. Pokaż się, Jaskier. Kolacja. O, widzisz, teraz elegancko. No, to widzimy się w następnym wejściu już z Opola, bo teraz jest Oława.
witam bardzo serdecznie wszystkich na naszym turnieju w Opolu. Cieszę się, że tutaj wszyscy dotarli. Mamy pierwszą rundę już pairingu wylosowaną, więc wkrótce tutaj wam ją odczytam. Startujemy za dziesięć minut. Także proszę przygotować swoje talie. No i wkrótce zaczynamy.
Na pierwszym.
Proszę się pokazać ładnie, Karamba Team.
Witam serdecznie.
Witamy.
Swoją drogą tego Kaido albo Big Mama,
Gdzie, gdzie się znajdujemy?
Znajdujemy się w lokalu w Opolu, w którym jestem też pierwszy raz.
bo w sumie oni są na Onigashimie.
I
Nie, nie, nie gracie tutaj normalnie?
Nie,
Na drugim
jesteśmy,
nie, to jest właśnie...
Kruger.
pierwszy raz tu jesteśmy. I nawet jest pomysł, żeby spróbować zrobić tutaj League Challenger w przyszłości.
Na dziesiątym jest y, Eustass Kid.
Tak, ale zobaczymy.
O, a gdzie wcześniej graliście?
Mm.
Na dziewiątym jest Trafalgar.
To już jest profesjonalny wywiad się zaczął, także...
A, będzie... A można podciąć ewentualnie?
Profesjonalny widzisz.
Nie.
Na ósmym jest
<laughs>
E, no wcześniej graliśmy różnie, mieliśmy kawiarnię na, nagraną jedną i sobie właśnie w kawiarni graliśmy, no ale nic nie było jakby oficjalnie sankcjonowane, nie? Tak się wdrażaliśmy, a tak to
No, no, kumam.
Syn tego byłego władcy, który ma
jeździliśmy do Wrocławia na League Cupy.
Dzień dobry.
pięć lat, urodził się dwadzieścia pięć lat
O.
Także za, zawsze gościnnie przyjęci, fantastyczne, fantastyczna atmosfera.
temu, przeniósł się w czasie się dwadzieścia lat, nie? Czy coś takiego.
No a tak to... Czy w Krakowie graliśmy?
Teraz.
Nie, w Krakowie.
Kraków, Bielsko.
A to fajne miejsce jest.
Kra Kraków i Bielsko. No bardzo sympatycznie, tak, jest tak klimatycznie też.
To jest fajne miejsce. Bo to jest właśnie... Można kupić karty, czy nie?
Można.
Yy, można.
O, no to kurde, idealne miejsce.
Właśnie, właśnie zdziwiłem, jest cały ten, no.
Też się zdziwiłem, ale podobno są.
A na siódmym jest Prospero.
Także w tym momencie trzeba zagadać do pana.
Ten y,
Zaraz idę
Także Robert będzie,
Tak.
syn od
będzie dyskutował.
zobaczyć. Zrobię rundkę po sklepie.
y, Big Mamy.
Robert podejdzie tam dyplomatycznie,
Zobaczymy co ten.
A ten, którego my nie lubimy,
zagada.
Tak,
ten pierworodny.
Tak.
będziemy negocjować.
To, to jaki format dzisiaj gramy?
Dzisiaj gramy Expanded.
Na miejscu
Unlimited.
<laughs>
Unlimited.
szóstym, na miejscu szóstym jest...
Nie no, Expanded.
Y,
A ja mam deck do Expanded. Mogę wziąć do Expanded?
Nie, ty nie możesz.
nie, nie Sparrow.
To nie jest Expanded, tylko Unlimited.
Fuck it.
Expanded
Tak, mamy
Fuck it.
nie możesz.
tutaj e, część jest też świeżych graczy, więc chcieliśmy to zrobić
Marco...
Wiem, wiem.
w takiej formie przystępnej.
Dobrze, że jestem przygotowany, w razie W.
<laughs> Tutaj nagle
Na miejscu trzecim jest Luffy.
No.
wyższa liga.
Egro jest cały czas tam złożony, czeka. <laughs>
Nie, dzięki.
A, akurat Egro jest
Niekoniecznie.
Ale naprawdę, jak
zbanowany, widzisz.
A, widzisz, dobra.
Onigashima może być ostatni, jednym z ostatnich arków, bo tam brakuje już tylko Marines, Shanksa i Czarnobrolego.
No, zobaczmy, rundka po sklepie. Co tu mają? Już wszyscy rozstawieni.
Tam brakuje już tylko tej trójki i mamy wojnę ostateczną. Do której Kaido w sumie dojdzie.
Tam też coś jest?
No ja mam sto kart przecież.
No to dawaj.
Nie, u siebie, no ja nie wiem.
No pewnie masz tak.
O, ale tu jest fajnie.
Nie pokazujemy tych
Daj mi pomyśleć.
kodów?
Nie no, to teraz będziesz widział.
Pokazałeś!
O, jest, jest, jest biały.
Piszcie, piszcie sobie, zanim filmik wyjdzie.
Jak to było? Trzy, cztery.
Czy do tyłu?
Cztery, cztery.
No mogą być cztery.
Cztery.
Aha, chyba że tak.
Trzy, cztery.
No to się da, no.
Okej.
No tak.
No, energię to ja mam najlepszą, bo wiadomo, że metalowa.
A to jest kogo runda?
Moja teraz, nie? Tak, moja.
O, stadionik.
O nie! Nie, Nie wkładaj tego do deku.
Zaraz podmienię. Mam dwa.
Naprawdę?
Nie, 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 nie dobrałem go.
O kurde, to byś mnie porobił.
Czekajcie, i ostatnia karta?
Czekajcie, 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 bo ja jestem najwolniejszy. Dobra.
I...
Trzy, cztery.
No,
Secret Rarka!
Kto wygrał?
No chyba Calyrex V Max.
Ale Ice czy Shadow?
Nie, to jest Ice chyba.
A, dobrze, dobrze.
Wiatr, dźwięk, elektryczność, ale stworzyłem też magię fuzyjne, czyli magię wynikające z połączenia.
Roklapa, który tu
Dobrze grają chłopaki?
Bardzo dobrze.
No to elegancko. Krótki update po trzeciej rundzie, na razie trzy zero. W pierwszej rundzie wygrana dwa zero na Dragapulta V MAX, potem dwa jeden na Senti Scorcha V MAX i teraz Firebox dwa zero. Opole bardzo agresywne, bardzo grające Fireboxami. O, a tak się skończyło A D P-zacją w bossa. Przeciwnik już poszedł. Będzie drama, będzie drama, poszło Oricorio z Fast to the Pickiem.
Po przerwce za garażami będzie wyjaśniane.
Za garażami?
Za garażami.
Dobra.
Tak. To nie tylko Oricorio, bo...
A ile jest?
Uuu.
Nie, no to jest...
Nie, to...
Jaki stadion?
Musisz wyjść z tego lokalu, musisz wyjść z tego lokalu, Michał.
A ja mam cztery zero, Opole łatwo z wami.
Zaraz wyjdziesz.
Na farcie leci.
A tutaj oto mecz o ostatnie miejsce. Nie zdecydowali, czy dostaje je wygrany, czy przegrany.
O, jaka śliczna Bazmosa.
sto dziewięćdziesiąt. Chociaż... sto trzydzieści, ale bije ci też tego. Też
Ka kadra zarządzająca, co ustalacie?
Jak jest jeden zero i kończy się czas.
To wygrywa osoba... Tak. Przy czym jeszcze mają cztery rundy. W sensie turę zero i trzy następne.
Znaczy awans.
Tak, Wiesz, do, Do top osiem to jest teraz mecz.
O kurde. Tam? Kurde.
Jest pozostałą siódemką?
Otwieraj to. Lokowanie produktu chowamy.
Nie widziałem, jaki jest kod.
Dawajcie na matę.
A może ten dostanie?
Na matę.
Nie no Boże.
Biały mam.
Dawajcie.
Pierwsza z dziesięciu boosterów.
Dobra, a reszta?
Nie wiem, komony na jedną kubkę, tak żeby łatwiej było, nie?
Ja z czarnego, ja mam z czarnego niestety.
Tak, komony.
Proszę bardzo.
Tak.
Co się otwiera? Co będzie główną nagrodą w Opolu?
Agron. Czekaj.
Zobaczymy.
I uwaga.
Cokolwiek będzie.
Re- Rerki gdzie są?
Tu są rare.
Patrz. Jest V MAX.
To jest...
Blaziken V Max.
Gdzie są komony?
Nice.
Komony są, no tu. A uncommony?
Komony są kółka, nie?
Tak, możecie, nie wiem, reverse.
Gdzie są?
Tylko jeden traf?
Uncommony to są...
To Micho.
Te.
Słabo coś.
Rare tu. Uncommony to są te z gwiazdką. Jest jest z rąbem.
Z trąbem.
Rąb.
Proszę bardzo.
Gwiazdka.
Blaziken V Max. Nawet grywalne.
I energia.
E, tu jest gwiazdka, nie wiem, które to było.
Tutaj.
Czyli pierwsze miejsce bierze V-Maxu.
Nie, jeszcze nie wybrałem.
Może właśnie, może to jest... Mm.
Coś fajnego będzie. Dobra, to co?
To jest chyba commony są.
Tak. Tutaj damy trainery, damy może na jedno, co?
Dobra.
No i te energie.
Tak.
A rok?
Nie wiem.
Kodów brakuje chyba. Jest pięć, jeszcze jeden.
Dobra, dawaj, dawaj.
Wyskakiwać z kodów.
Nie mam.
Wcześniej otwierał młody, otwierał tego i nie było tego, kodów.
Mhm, widziałem to.
Dobra.
Drafty.
To ja pierwszy.
Nie, to by się spodziewał.
Bez niespodzianki.
O mój Boże, kto się tego spodziewa?
Po brutalnym oskamowaniu mnie na stadion kończę turniej na drugim miejscu. Tak wyglądają moje nagrody. Cześć.
E, witam.
Jak masz na imię?
Michał.
Michał. Cześć Michał, Dominik.
E,
Które miejsce na turnieju?
a piąte miejsce.
Piąte, elegancko. A czym grałeś?
A grałem Centiskorchem, Fireboxem w każdym razie. Chyba tak to się jakoś...
O, Centiskorch V Max.
Centiscorch V Max.
Graliśmy na siebie. No i jak tam y, Liga Opolska, jak się rozwija? Od dawna grasz?
No, grałem kilka turniejów w Lidze Opolskiej. Świetna, polecam. Pię piękni zawodnicy.
Oh yeah!
Co prawda nie jest to liga do końca profesjonalna.
Nie, nie, to Musisz wyjść z tego.
Jaki stadion? Ale da się pograć, jest fajnie na pewno. No i mam nadzieję, że kiedyś tutaj będzie większy poziom.
Jak, kiedy? A kiedy będziecie mieć profesjonalną ligę? Planujecie?
Nie wiem, pewnie coś jest planowane. Może coś
No to wszyscy, wszyscy na kapach chcą przyjechać do was, wiecie? No to jest-
O, kurde, jakby tutaj do Kapa przyjechali, to nie wiem, czy by... <laughs> No.
Nie no. A jak, jak dawno grasz w karty?
Karty, jak dawno? Kurde, nie wiem. Z dwa lata, rok?
O kurde, to już sporo, sporo czasu.
W sensie jeszcze grałem wcześniej, bo y, grałem karty te online, ale to wtedy była taka gra, że y, nic tam o standardzie nie wiedziałem, po prostu wiesz, otwierasz sobie paczki i patrzysz, o fajne karty, sobie coś złożysz. No i tak po prostu grałem jakoś tam.
No to tak amatorsko w sensie.
Znaczy amatorsko, no to było po prostu takie, o, nawet nie kupowałem paczek w standardzie, jakaś talia w Expanded śmieszna z tych kart, co tam były i po prostu taką grałem.
No,
Potem dopiero jak Marcin tam coś jakiś zorganizował, ja sobie kupiłem talię E, z Necrozmą i zedytowałem trochę pod Malamary bardziej, no i tak jakoś zacząłem grać.
Te stare Maramale, co się ładowały ten, a klasyka gatunku.
Tak, te stare Malamary z Giratiną. Co tam było zmieniane, dalej tą talię gdzieś tutaj Marcin przywiózł teraz, ale tak to Centiskorchem grałem.
To Marcin jest głównym ogarniaczem tej ligi w sumie, nie?
No, no w sumie to tak.
Tutaj.
Zaczęło się też... O. No tak, wszystko on organizuje.
A du- dużo ludzi gra w Opolu?
No ci ludzie co tutaj, to nie wiem, czy ktoś by się jeszcze znalazł. No był kiedyś taki jeszcze jeden Maciek. <laughs>
Który opóźniał każdy mecz. Grał ze Chromem.
No, no, no Pikaromem grał ogólnie, można było łatwe punkty sobie podbijać, ale tak to. Nie ma chyba specjalnie dużo graczy w Opolu, ale...
A, spoko. Nie no, jedenaście osób dzisiaj na turnieju to...
No z osób co dzisiaj, no to...
Czyli czekamy, cierpliwości, będą kapy w Opolu?
Czekamy. Dokładnie. Mam, mam nadzieję, że będą.
No to elegancko. Bardzo się cieszę. Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
E, pozdrawiam mamę, tatę i psa, którego nie ma.
Pozdrawiam rodziców, a w szczególności mamę i tatę.
<laughs> Pozdrawiam. Dokładnie.
<laughs> Dobra, dzięki bardzo. Dzięki za turniej. Było spoko.
Dzięki.
Dzięki. Widzimy się jeszcze na pewno. Erek, po Pokemonach, Pokemony, odświeżamy się! Woo! Yeah! Mamy to. Ale słabo. Pierwsza trzydzieści, udało się dotrzeć do Wrocławia. Słowo podsumowania, udało się zająć drugie miejsce dzisiaj na turnieju w Opolu. Liga Opolska jest bardzo fajna, przyjazna. Polecam, zachęcam. Miejmy nadzieję, że niedługo będą mieć League Cupy, League Challenge. Troszeczkę im doradziłem, jak założyć ligę. Widziałem, że pani ze sklepu, który nowo powstał tam, jest, jest bardzo chętna na ten pomysł. Także wydaje się, że będzie bardzo dobra opcja na kapy niedaleko Wrocławia. I zachęcam, zapraszam, trzymajcie się. Ja się tymczasem żegnam. Widzimy się na następnym filmie. Hej!